Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie 31 lipca 2020 roku. Mamy dzisiaj piątek, no i co? Już ostatni dzień lipca, tak? Jutro rozpoczynamy nowy miesiąc. No ale póki co jeszcze mamy ten piątek, więc o piątku dzisiaj rozmawiamy. Moi drodzy, ten dzień ma wibrację cyfry 6. Szósteczka daje nam skupienie na rodzinie, na bezpieczeństwie tej rodziny, szukamy wygody, szukamy komfortu, jesteśmy odpowiedzialni za siebie, za naszych najbliższych. No, można powiedzieć, że jesteśmy oazą łagodności, harmonii, spokoju. To jest szóstka. No ale moi kochani, jeszcze do godziny prawie 14 Księżyc będzie przebywać w Strzelcu. No a Strzelec to tak jak wczoraj rozmawialiśmy o tym, to jednak jest energia zmian, energia żywiołowa, energia ognia, chęć do działania, więc myślę, że tutaj troszkę to się jeszcze będzie przejawiać właśnie takim dużym, dużym ogniem po prostu, tak? Dużym ogniem, optymizmem też. Natomiast już później, po godzinie 14, Księżyc wejdzie do Koziorożca i wtedy ta energia się zmieni. Pomimo tego, że to jest piątek i pewnie wielu z Was będzie już emocjonalnie nastawionymi na weekend i na odpoczynek, to jednak Koziorożec w swojej takiej głównej energii ma pracę, ma chęć zdobywania dóbr materialnych, ma chęć zdobywania władzy, tak? Koziorożec to też doświadczenie, to są też roztropne plany, które robimy na przyszłość, więc myślę, że dzisiejszy piątek może być naprawdę owocny, pomimo tego, że to właśnie jest piątek i moglibyśmy już się czuć właściwie wyluzowani i że już ta praca dzisiaj nas nie dotyczy, ale myślę, że po południu jeszcze możemy coś zrobić. Dobrze, moi kochani, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, zachęcam Was do komentowania, lajkowania filmiku. No a teraz już co? No, przechodzimy do tarota. No i rozpoczynamy od baranka, który zgodnie dzisiaj z tą energią Strzelca jest w energii asa buław, czyli asa ognia. Energia bardzo mocna, tak? Coś się może zmienić, bo to jest taki czas, kiedy właśnie jakieś zmiany, ale dobre, zakładamy, że to są dobre zmiany, mogą nas, możemy ich doświadczyć. Jest to początek czegoś nowego, zaczynamy jakieś nowe przedsięwzięcie. To jest też oczywiście energia, która daje nam aktywność, ruch, działanie, być może zabawę, przyjemność. No jest to też męska energia seksualna oczywiście, nie sposób o tym nie wspomnieć, tak? No jest to początek ognia, czyli może to być nowa znajomość, może to być nowy związek, może to być nowa praca, a może poznajemy jakąś dziedzinę życia, która okaże się naszym nowym zainteresowaniem, naszym nowym hobby, bo tak też może się as zrealizować. Moi drodzy, byczek dzisiaj w energii odpoczynku. Poczujesz się zmęczony, byku, być może to był ciężki tydzień dla ciebie. Poczujesz się zmęczony, będziesz szukać takiej troszkę izolacji, odsunięcia się. Będziesz chciał po prostu zregenerować siły, odpocząć, skupić się na sobie. Już nie potrzebujesz rozmów, nie potrzebujesz towarzystwa, potrzebujesz w zasadzie samotności i takiego naładowania akumulatorów. No dla jakiegoś byka może to być symbol niestety szpitala, czy na przykład sanatorium, no to jeszcze pół biedy wyjazd do sanatorium, ale czasem może dla kogoś być to pójście do szpitala, no więc tutaj bądźcie ostrożni, jeżeli czujecie się źle, no to idźcie do tego lekarza, rzeczywiście nie bagatelizujcie tego. Ale jeżeli to jest tylko takie zwykłe zmęczenie, słabość, to po prostu dajcie sobie odpocząć, naładujcie te akumulatory, być może trzeba, nie wiem, wybrać się na łono natury. No jak ktoś lubi spędzać czas i gdzie te akumulatory łatwo mu naładować, to w taki sposób to zróbcie. Bliźniak, moi kochani, dzisiaj w mentalnej klatce, bliźniaku drogi, będziesz bardzo uparcie o czymś myślał i nie będziesz umiał się od tego odciąć, od tych myśli. To są takie namolne, wracające myśli, które jak mantra w głowie się cały czas kłębią, jak bumerang wracają. Nawet jeżeli robisz, wydaje ci się, że robisz wszystko, żeby się od tego odciąć, to one i tak są, i tak się pojawiają od nowa, i tak wracają, nie możesz sobie z nimi poradzić. Prawda jest taka, że to jest marnowanie czasu, rozmyślanie nad tym, bo to już się stało, to już nic w przeszłości nie zmienisz, więc ważne jest, żeby z tej energii wyjść, bo szkoda, szkoda energii, szkoda czasu na to. Wyjdź, twórz coś nowego, idź do przodu, rozwijaj się, nie marnuj na to czasu. Dobrze, raczek, moi kochani. Raczek dzisiaj w energii harmonii w dawaniu i w braniu. To jest istotne i z tego zdasz sobie dzisiaj sprawę. Jak ważne jest, aby nie było tak, że w jakimkolwiek układzie, w jakimkolwiek związku, czy to przyjacielskim, czy to partnerskim, w jakiejkolwiek relacji jesteśmy, ważne jest, aby zachować równowagę w dawaniu i w braniu. Może to być oczywiście moment, kiedy ktoś zwróci się do ciebie na przykład o pomoc, o jakieś wsparcie, na przykład finansowe, czy o jakąś inną formę pomocy. Może to być tak, że to ty potrzebujesz jakiejś pomocy i zwrócisz się o tę pomoc do kogoś. Tak też może być. Być może jakiś rak potrzebuje na przykład pożyczki. I to też może być moment, kiedy próbujesz coś takiego w banku gdzieś tam załatwić, tak? Jakąś pożyczkę czy kredyt. Tak też może być, drogi raku.
Jeżeli chodzi o lwa, moi kochani, dar intelektu, dar rozumu. Być może to jakaś bardzo ciekawa rozmowa, którą przeprowadzisz z kimś, a może przeczytasz jakąś fajną książkę, która cię zainspiruje, która otworzy twoje myślenie na jakieś nowe horyzonty. Być może dowiesz się czegoś, być może jakaś prawda zostanie ujawniona. Jeżeli ta prawda, to bardzo możliwe, że zechcesz się od czegoś odciąć, bo zrozumiesz, że coś nie jest dobrą dla ciebie energią. Właśnie dzięki tej prawdzie, która wyjdzie na jaw, to zrozumiesz, to do ciebie dotrze. Stanie się to jakby wreszcie oświetlone, że tak powiem, tak? Bo do tej pory było skryte, było gdzieś tam schowane, a teraz wyjdzie to na jaw, będziesz już znał wszystkie okoliczności, będziesz wiedział, jak sprawa wygląda i pomyślisz sobie, nie, nie chcę, nie chcę w tym dłużej tkwić, wolę się od tego odciąć. To nie jest nic dla mnie dobrego, to nie jest nic dla mnie budującego. Podejmuję decyzję i coś zakończę, odetnę, wyzwolę się. Więc może taka energia tutaj u Ciebie, drogi lwie, się dzisiaj zamanifestować. No a panna, moi kochani, no panna ma dzisiaj diabełka, czyli cóż, no bardzo możliwe, że dasz się ponieść dzisiaj jakimś nerwom, może coś spowoduje Twoją złość, więc staraj się nad tym panować, bo to jest właśnie taka karta, która mówi, że tracimy kontrolę nad właśnie swoimi emocjami i wtedy no, zdarza się człowiekowi krzyknąć, zdarza się niepotrzebnie właściwie wpadać w jakiś taki agresywny wręcz nastrój, tak, i agresywnie więc wręcz do czegoś podchodzić, więc staraj się nad tym zapanować, bo raczej no, wiele nie ugrasz tym, nie? Natomiast no, możesz więcej stracić, myślę, niż ugrać. No i jest to także karta, która mówi o wszelakich nałogach, więc tutaj, droga panno, też ostrzegę Cię przed tym, abyś nie dała pofolgować dzisiaj jakimś właśnie uzależnieniom, czy to alkohol, czy to jakieś inne używki, czy narkotyki. No uważaj, uważaj, bo tutaj łatwo dzisiaj wpaść w szpony jakiegoś nałogu, po prostu krótko mówiąc, no jakiegoś nałogu, bez wymieniania, bo to w każdą stronę może iść. No i moi kochani, waga. Waga dzisiaj być może będzie załatwiać jakieś sprawy urzędowe, być może jakąś umowę masz do podpisania, droga wago, być może do czegoś takiego się przygotowujesz. No może to być też karta oczywiście małżeństwa, czy jeżeli jesteś w małżeństwie, to być może właśnie sprawy związane z małżeństwem dzisiaj odegrają jakąś znaczącą rolę. Jest to też karta nauczyciela, kogoś, kto może nam coś doradzić, więc być może, Wago, zechcesz na przykład zwrócić się do kogoś o jakąś pomoc w czymś, tak? Właśnie w takim wytłumaczeniu jakiejś rzeczy. Tak też może być. A może zechcesz się czegoś nauczyć jeszcze. Może jakiś nowy pomysł ci wpadnie do głowy i zechcesz go zrealizować właśnie w ten sposób, że pójdziesz na jakiś kurs, będziesz się czegoś uczyć, będziesz się doszkalać. No tak też może być jak najbardziej. Moi kochani, Skorpion teraz, tak? Skorpion. Skorpion dzisiaj energia odejścia gdzieś tam na bok, tak? Chcesz sobie tutaj, drogi Skorpionie, poukładać swoje myśli. Chcesz być może pobyć troszkę sam. Ale jest to taki moment, kiedy twoje myślenie wchodzi na taki, powiedziałabym, zły tor. Bo to jest takie myślenie, że czegoś tam nie mam, czego bardzo bym chciał i źle się z tym czuję, jestem niespełniony, nieszczęśliwy, niezadowolony i wszystko jest na nie. Bardzo, bardzo niefajna energia, która kompletnie cię nie wznosi, tylko wręcz przeciwnie, dołuje. I tracisz w ogóle ogląd tego, co masz, co udało ci się już osiągnąć. Nawet jeżeli to są rzeczy, do których powiedzmy już się przyzwyczaiłeś, przywykłeś i uznajesz to za codzienność i że to jest naturalne, to jednak przyjrzyj się temu i doceń, bo to, co dla ciebie jest codziennością i wydaje ci się, że jest oczywistością, dla kogoś innego może być szczytem marzeń. Więc przyjmij do wiadomości, że to, co masz, to jest bardzo dużo i doceń to, a nie żyj tylko właśnie takim pragnieniem czegoś, czego nie masz, czegoś, co być może jest kompletnie gdzieś tam na ten moment przynajmniej poza twoim zasięgiem. Można o czymś marzyć, oczywiście, można sobie robić projekcje, że kiedyś tam będę to czy tamto mieć i tak dalej. Owszem, można, ale równocześnie doceniaj to, co masz, bo to jest bardzo ważne, żeby potrafić być wdzięcznym za to, co już w życiu się nam udało osiągnąć. Więc nie zapominaj o tym, drogi Skorpionie. Natomiast strzelec, moi drodzy, strzelec jest dzisiaj, można powiedzieć, bardzo zadowolony, szczęśliwy, spełniony. No, taki przyjemny dzień, tak? Aczkolwiek powiedziałabym tak, że w tym szczęściu, zadowoleniu jakby masz taką wokół siebie blokadę troszeczkę, tak jakbyś nie chciał się tym szczęściem dzielić z nikim. A fajnie byłoby, gdybyś właśnie wyszedł do ludzi, gdybyś tym szczęściem się podzielił, gdybyś pouśmiechał się, pogadał z kimś radośnie, wesoło. Może byś nawet tą energią zaraził kogoś, tak? Może w ten sposób. No w każdym bądź razie, jeżeli się tak dobrze czujesz, bardzo fajnie, ale nie izoluj się. Nie izoluj się, tylko właśnie szukaj ludzi, szukaj kontaktu, szukaj towarzystwa, bo ty z natury nie jesteś samotnikiem, drogi Strzelcu, więc to taki może chwilowy jakiś moment, ale myślę, że warto radość dzielić. O, może w ten sposób. No i koziorożec, moi kochani, koziorożec zapracowany, czyli myślę, że tutaj ta energia księżyca rzeczywiście zmobilizuje Cię do tego, że dla Ciebie to nie będzie pierwszy dzień weekendu, <laughs> tylko to będzie jeszcze właśnie dzień pełen pracy, pełen obowiązków. Dzisiaj jesteś w stanie naprawdę dużo zrobić, być może nadrobisz, być może w tygodniu jakieś gorsze dni były, tak? Mniej się udało zrobić. No właśnie dzisiaj jeszcze tym piątkiem możesz nadgonić. Uważaj tylko, drogi koziorożcu, żeby to nie było tak, że ktoś ci na przykład w domu zarzuci, że no, od rana do nocy siedzisz w pracy, nie zajmujesz się domem, partnerem, partnerką, dziećmi, nie pamiętasz o niczym, jesteś tylko i wyłącznie skupiony na pracy, na zarabianiu pieniędzy. A pamiętaj, że oprócz tego jeszcze jest inne życie, tak? Nie zapominaj. Bo myślę, że ktoś by ci tutaj dzisiaj mógł na ten temat coś powiedzieć. Moi kochani, wodnik. Wodnik ma dzisiaj kartę mocy, kartę siły, więc dzisiaj można powiedzieć, że za cokolwiek byś się nie wziął, drogi wodniku, no to ze wszystkim sobie poradzisz, tak? Dzisiaj możesz spokojnie działać, odważnie, poradzisz sobie ze wszystkim. Rób to, co robisz, to jest dobry kierunek. To, co robisz, to jest prawidłowa jakby droga, tak? Jesteś na dobrej drodze, na swojej własnej drodze. Idziesz tam, gdzie powinieneś iść. Masz wiarę w siebie i bardzo dobrze, bo masz tę moc w sobie i możesz właśnie sobie zaufać w tym momencie, uwierzyć w siebie i z pewnością poradzisz sobie z każdym, nie, nawet nie powiem problemem, z każdym przedsięwzięciem, za które się weźmiesz, to poradzisz sobie, odniesiesz zwycięstwo. Więc bardzo fajna karta, bardzo duża energia też. No i moi kochani, Rybka. A rybka dzisiaj ma spełnione marzenia, czyli wreszcie się te karty ryby odwróciły, spełniają się, rybo, Twoje marzenia, przychodzi do Ciebie szczęście, nadzieja na przyszłość. Nie wiem, czy to forma miłości, czy przyjaźń, w jakikolwiek sposób chcesz zostać uszczęśliwiona, to to się właśnie u Ciebie spełnia. Jest spokój, jest harmonia, jest wiara w dobry los, w dobrą przyszłość i to wszystko tutaj przed Tobą się otwiera. Jeżeli mamy tutaj do czynienia z jakąś rybką, która ma zdolności, talenty artystyczne, to bardzo dobry dzień właśnie na tworzenie w jakiejkolwiek formie, w jakiejkolwiek dziedzinie artystycznej. Dzisiaj tworzenie pójdzie jak z płatka. Taki dzień, kiedy wena nas nie opuszcza. Jeżeli masz jakiś nowy etap życia, rozpoczęłaś nowy etap życia, to gwiazda mówi też o tym, że to, co rozpocząłeś, będzie się stabilizować, będzie robić się coraz bardziej takie pewne, będzie Ci dawać poczucie bezpieczeństwa, będziesz się coraz lepiej w tym czuć. Moi kochani, życzę Wam cudownego piątku, cudownego weekendu, no i do usłyszenia już wkrótce.